Kolejna instalacja, tym razem klimatyzatory do wspomagania grzania, niedaleko Ciechanowa. Bienieko jest mobilne i przyjechało. Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Tym razem nic o nas, o Nowato. Przyjechaliśmy tutaj dopiero montować klimatyzatory, ale trafiłem na arcyciekawego człowieka, który wykonał sobie samodzielnie instalację off-gridową. No i zapraszam na relację, rozmowę z panem Piotrem. Zgodził się porozmawiać, jak to zrobił, jak to działa. Zapraszam.
Na pająka, to trzeba powiedzieć. Jest oczywiście ocieplony. Stawiłem grzałkę, ponieważ, bo tak, nie może zejść poniżej tam, nie wiem, nie może być w ogóle ujemna, musi być tam minimum siedem stopni bodajże, że tak, żeby nic się nie działo złego.
A, bo to jest, bo to są lajfy.
Więc jest, możemy zapalić światełko. <clears throat> Będzie coś widać przynajmniej. O, się rozładowało światełko, trudno.
Będzie widać, widać.
W każdym razie ten, no są te dwa Pylontechy dwa tysiące U S.
Tak.
Nie, o dziwo, nie, Rako, tak, jest normalnie szafa rakowa komputerowa, tam dziewięć U czy jakaś tam ten.
To są rakowe, tak? Bo one mają tak. Mhm.
Teoretycznie wchodzą cztery sztuki, ale nie wiem, może rozbuduję, zobaczę jeszcze. To jeden taki to z pięć tysięcy kosztuje w tej chwili, sześć nawet w tej chwili. W każdym razie, no, o dziwo, mimo że miałem jakby dużo na forach jest, że wyskakują błędy z Pylontechem czasami, szczególnie jest jakaś tam seria, trefna seria akurat tych, tych dwa tysiące, że potrafi wyskakiwać błąd, że jedna, jeden ten, jedna cela bodajże ma jakiś tam nie, nie większy, jakiś ma pik i ten, i wywala błąd oczywiście, wyłącza akumulator zupełnie i nie można, i nie działa, nie?
Mniejsze napięcie, tak? A, większe, okej.
Trafiły mi się starsze egzemplarze, to w ogóle kupowane jest w Niemczech, tak swoją drogą, bo ja sprowadzam, sprowadzam, sprowadzam cały zestaw z Niemczech, łącznie z tym, z Multiplusem i z, z tym malutkim y, regulatorem, nie?
M P P T, tak.
Tylko on był pierwotnie w zestawie, natomiast ja dowaliłem ten. To jest duży.
Mhm. No może by pan opowiedział o tej architekturze, co? Bo to, czyli, czyli tak, no Pylontechy to już wiadomo, to są magazyny energii.
To znaczy to jest y, w tej chwili... Tak.
Do rozbudowy jeszcze można w tej szafie dwa wstawić, tak?
Tak. Tak, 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 spoko.
Także tu jest, jak pan powiedział, netto pięć kilowatogodzin.
cztery przecinek osiem, teoretycznie cztery przecinek osiem kilowatogodziny to jest.
cztery osiem netto.
Czyli jakieś sto amperogodzin licząc ten.
Mhm.
Oczywiście czterdzieści osiem woltów jest wiadomo instalacja.
Tak. No i, i to, co powiedzielibyśmy widzom, że jest to pełen off-grid.
Tak, to jest pełen off-grid. Pełen off-grid z opcją, żeby się auto, w sensie jest podłączony yy, yy, gridowa, no w sensie normalnie sieć sieć, natomiast ona jest podłączona, tutaj nawet jest A C, A C in. Natomiast yy, Ona jest podłączona na tej zasadzie, że tylko wtedy właśnie jak spadnie do dwudziestu pięciu procent akumulatora, to wtedy Multiplus, to jest trzy tysiące, czyli ten najmniejszy de facto, przełącza się automatycznie na sieć. I tak.
Rozumiem, czyli jest, jest jakby w backupie takim.
Jest tak, to jest de facto backup, żeby nie rozładować mocniej akumulatora niż ten, w sensie, żeby tak naprawdę, żeby jego długowieczność trochę wydłużyć, nie?
Rozumiem.
Bo też ostatnio widziałem, że podobno po siedmiu ośmiu latach te Pylontechy potrafią mieć już tak, nie wiem, z siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent pojemności, nie? Jeżeli są dość mocno ładowane i rozładowywane do zera, czy tam do ten.
No tak, no to, to jest kwestia, prawda, inwestycji, bo można rozładowywać do osiemdziesięciu procent, do siedemdziesięciu procent, do sześćdziesięciu procent, no to wiadomo, że trzeba zwiększyć ten magazyn.
Tak. Tak. Tak, no wiadomo, im wyższa pojemność, no jak trochę tracę przez to, że nie rozładowuję mocniej niż te dwadzieścia pięć procent, czy poniżej dwudziestu pięciu procent, no to tracę trochę pojemności, nie?
Coś za coś, prawda? Tak.
To pewnie jest ze cztery kilowatogodziny około.
No tak, rozumiem.
E, ta instalacja, ja dobudowałem, w sensie ten, dodałem tego regulatora, to jest duży regulator stosunkowo, on może obsłużyć maksymalnie dwa stringi po no, pięćset woltów max, nie? I nie pamiętam w tej chwili, jakie tam, jakie, jakie ma natężenie maksymalne, znaczy w sumie może mieć sto, samo, samo oznaczenie na to pokazuje. I są dwa, ta instalacja jest mocno przewymiarowana, mocno przewymiarowana, ponieważ Multiplus może obsłużyć maksymalnie stałego poboru jakieś, w sensie z moich prób, to wynika, że to jest jakieś, tak, żeby się nie wyłączył, to maksymalnie trzy i pół kilowata.
Tak.
Max. I to pewnie tak pewnie ze dwadzieścia minut, a później się znowu wyłączy, a później się już wyłączy. Nie, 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 nie testowałem tego długości, ale tak, żeby była ciągła, trzy kilowatty znosił.
Rozumiem.
Wygląda, że, że wytrzyma dłuższy, dłuższy, w sensie ponad te dwadzieścia minut. Natomiast rzadko mi się zdarza, bo to jest jednak taka, takie obciążenie nie, nie trwa nigdy aż tyle, przynajmniej u mnie tutaj. A to jest obciążenie typu, że na pewno nie znosi cztery kilowatów. Dlaczego? Bo jeżeli włączę czajnik dwa kilowaty plus pralka się włączy dwa kilowaty, no to od razu wyłącza się całkowicie, rozłącza się całkowicie, po minucie się załącza ponownie, nie?
Rozumiem, rozumiem.
Próbuję. Jak trzy razy nie ten, ten to, to nie można go włączyć, trzeba albo zdalnie, bo można go zdalnie włączyć i nawet to robiłem, nie?
To wejdzie w sta...
No albo tutaj przycisk, przyciskiem włącz, wyłącz zrobić, no i wtedy się wszystko resetuje i wstaje.
Rozumiem. I do niego ma pan tak, czyli tak, to jest regulator, czyli to, to M P P T.
Tak. To jest główny regulator do tej głównej baterii paneli, natomiast tu są pane-, do tego małego regulatora są te dwa panele, które były w zestawie, które kupiłem razem z Multiplusem.
Rozumiem.
Natomiast dodałem ten regulator i do niego jest w sumie szesnaście paneli podłączonych.
O mocy?
Każde o mocy pięćset czterdzieści. Czyli w sumie mam niecałe osiem kilowatów w piku.
Mhm.
Na, yy, na ten, na inwerter, falownik, który teoretycznie obsługuje teoretycznie trzy kilowaty, nie?
To rozumiem, że w lato y, inwerter podnosi y, częstotliwość i się wyłącza pomału, tak jakby.
Znaczy, tu jest tak, inwerter daje tylko taką moc, jaka jest aktualnie potrzebna. Po prostu, nie?
Rozumiem.
Jak tu jest na ekranie, to po prostu tutaj największą wartość, którą tutaj widziałem na, na zużyciu, to jest e, cztery, czterysta chyba widziałem największe, nie? Ale uwaga, to nie było poboru, tylko to było jakieś trzy i pół e, e, obciążenia, plus, a pozostała moc, to była moc do ładowania akumulatora.
Rozumiem, czyli łączna, łącz, łącznie, łącznie.
Tak, to była łączna, łączne, łącznie za ładowanie akumulatora, bo gdyby była tylko moc, w sensie gdyby się nie ładowało akumulatora, to tego trzy i pół nie, nie przekroczę. Wtedy się rozłączy.
Rozumiem. Rozumiem.
Praktycznie. Także tu są te dwa stringi po te osiem paneli, czyli w sumie szesnaście po czterysta pięćdziesiąt. Ma największe napięcie, które widziałem, yy, to było czterysta dwa wolty bodajże. Na jednym stringu oczywiście. Nie?
Tak, tak, rozumiem.
czterysta dwa wolty. Czyli czterysta, a limit jest regulatora czterysta pięćdziesiąt. Więc no tak mam, tak, mam dużo, w, w sensie blisko, ale jeszcze bezpieczna, bezpiecznie jeszcze jest.
No, czyli fajnie. No. Bezpiecznie jest. No. No i wiadomo, tutaj wyłączniki, wyłączniki.
Działa to, to zaskakująco dobrze. No wszystko jest, żeby porozłączać i tak dalej.
Tak, szyna uziemiająca, widzę tutaj.
Tak, tak, jest ten.
Wszystko jest naj, naj, w najlepszym porządku.
To na, na pająka, ale jest, mam wrażenie, że na tyle, na tyle jest to stabilne, że nie sprawia, nie, nie, nie mam jakichś błędów właśnie wywalanych przez Multiplusa, bo on potrafi, w sensie Multiplus generalnie potrafi no, bardzo ładnie raportować wszelkie błędy. To wszystko jest ładnie dostępne zdalnie.
Ten ekranik, który tam widziałem, to jest od niego?
Tak.
To jest Multiplus, tak?
Tak, to, tak, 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 tak.
Tak, to jest, czyli to jest integralny, Victronowy.
To, to jest Victronowy, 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 Victronowy.
Mhm.
To jest. Ładnie tu wszystko jest, można sobie podejrzeć, można sobie zobaczyć na przykład, mogę wejść do, najbardziej mnie zawsze bateria interesuje, nie? Details od, od baterii.
Baterii.
Jest minimum, ma, jest temperatura, to jest dla mnie ultra ważne, nie?
Mhm.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, nie? Na, na jednej, na, widać, że banki są sto jeden, sto dwa, sto jeden to jest ten, e, ten górny, a sto dwa ten dolny. Ehm, pokazuje, o, battery modules dwa online są, czyli jeżeli się jeden naładuje, w sensie jeżeli jest sto procent naładowane, to pokazuje tutaj, że dwa są offline, nie? Same się włączają teoretycznie.
Aha, rozumiem. Rozumiem.
Um, no, napięcia są też ładnie pokazane, ile po ile ten, po ile się na pojedynczym y, ogniwku, ile jest maksymalnie, trzy i dwa, tutaj trzy i dwa.
Też widać różnice, można sobie porównać mniej więcej, jakie są małe różnice między poszczególnymi ogniwami.
Aha. I, a to pomysł pan jest zawodowo, tak? Czy to, to hobby, rozumiem, tak?
Nie, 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 to jest czyste hobby, czyste hobby.
Takie, rozumiem.
Chciałem się trochę uniezależnić, na zasadzie takiej, żeby mieć awaryjne za, za, zasilanie wtedy, gdy będzie, no nie wiem, no wiadomo, Putin może strzelić tutaj w elektrownię albo coś i trochę na zasadzie to jest też trochę wojną wywołane, ale aczkolwiek przymierzałem się, że zanim wybuchła, więc jakby to nie jest jakby...
Znaczy, no, chociażby zasilanie awaryjne do pompek, czy tak dalej, prawda?
Tak, jest oczywiście, jest oddzielna, poprowadzona oddzielna, e, oddzielna instalacja tylko do zasilania właśnie z, z akumulatorów albo z sieci, w zależności czy, czy jest to dwadzieścia pięć procent na akumulatorze, czy, czy, czy jest więcej.
Bo to...
E, I właśnie jest podłączone, są dwie, dwie zamrażalki, lodówka, pompka oczywiście od pieca też jest podłączona, więc nie ma problemu, że jak tam wyłączą coś tam, żeby się zagrzało, czy tam ten, że się przegrzeje rurki nad tym.
Mhm.
E, Także, aha, no i są sprzęty A G D są podłączone, prócz y, lodówki jest mikrofalówka i piekarnik. I piekarnik, tak, tak, mikrofalówka to tam pryszcz, w sensie i krótko przede wszystkim, nie?
No, mikrofalówka nie bierze dużo, prawda? Także... Tak, tak. Piekarnik trochę więcej, tak.
Ale piekarnik bardzo ładnie ciągnie, też dwa kilowatogodziny ponad, nie? No i wiadomo, i muszę, trzeba uważać, bo niestety to jest za mały mi multiplus, żeby była jedna, na przykład jednocześnie piekarnik i pralka, nie?
Gdyby pan dzisiaj budował, robiłby pan tak samo? Taki ten układ logiczny? No bo wiadomo, że na rynku są różne rozwiązania.
Chyba...
To nie chodzi może już o, o konkretną firmę, ale czy to w takiej mocy, czy...
Znaczy, chciałbym większego multiplusa, bym musiał, jeśli już, ten pięciokilowatowy bym wziął, jeśli już, nie?
Czyli apetyt rośnie.
Tak, no niestety trochę brakuje tego, żeby właśnie dwa prądożerne sprzęty mogły naraz pracować, nie?
Rośnie. Mhm.
Bo teraz wiadomo, niestety nie mogą i...
Ale jedno, jednofazowy, prawda?
Tak, tak, nie, nie, w trzy fazy bym tu nie poszedł, jednak ze względu na skomplikowanie, bo ono rośnie i poza tym cenę, trzy...
No tak. Zresztą to rzadko kto to mówi, a że falowniki nie lubią pracować niesynchronicznie, czyli one na przykład z tego, co ja mam w ofercie, tam pięćdziesiąt procent może być obciążenia na jedną fazę tylko.
Mhm. No właśnie. Mhm.
I wtedy, kiedy ma się pompę ciepła, na przykład jednofazową, tak jak ja, to mi ten trzy, trójfazowy wcale nie, nie jest taki
Mhm. Chciałem możliwie prostą instalację, no a jeden tylko na jednej fazie może być w miarę proste.
korzystny. Tak.
Choć może to na pierwszy rzut oka nie wygląda proste i każdy, kto widzi to w realu, to, to mówi, aha, to pan to robił i tak dziwne jest taki znak zapytania zawsze, czy ja to sam robiłem. No akurat robiłem sam.
No to wbrew pozorom dla...
Nie jest to, to jest składanie klocków generalnie.
Tak, no oczywiście przestrzegamy przed tym, żeby robić to samemu, nie mając uprawnień, bo tak polskie prawo mówi, ale pokazujemy, że można zrobić różne rzeczy samemu.
No tak.
Jest to zabezpieczenie na zaś, póki co działa bezawaryjnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. <clears throat>
To bardzo ważną rzeczą jest to, aby, aby było to całe, wszystko uziemione według
Jest uziemione, nawet uziemione jest z dwóch stron tak naprawdę. W sensie tutaj jest studnia, wykopana studnia malutka i tylko w niej jest zatopiony yy, świder taki, stary świder już nieużywany jest zatopiony i, i jakby to jest zanurzone tak na trzech metrach mniej więcej, więc powinno, mam nadzieję, że to będzie wystarczające.
pręt. Aha.
Zobaczymy, czy to się ten... No i jest podłączone do tego.
Mhm. Jeszcze pan ma taki, co było, ja widziałem wcześniej, by, byśmy pokazali e, tą grzałkę, dobra?
Mhm. Malutko. Nie jest Dobra. Ona jest zaskakująco stabilna, w sensie stabilna prądowo. Dlaczego? Ponieważ ma, są dwa stringi, które mają, jeżeli nie ma obciążenia, to różnica w woltażu między tymi stringami jest rzędu jednego, dwóch voltów.
O, to pięknie.
To ja też byłem zaskoczony, że to jest tak mała różnica.
No, pięknie.
Dlaczego? No bo sądziłem, że choćby przecież one nie mają idealnego kąta do słońca, nie? Czyli tam mają ten... Ale tu okazuje się, że to nie ma znaczenia.
No tak, tak.
W sensie te różnice, które tutaj są, to są za małe, żeby spowodować większe te.
Mhm. A tu uprawy nie przeszkadzają?
Yy, nie, ponieważ tu warzywa rosną blisko.
A, rozumiem.
I niskie są wszystkie. Natomiast tam dalej normalnie zboże jest i to by zasłaniało.
Rozumiem.
Także, ale te, te warzywa, co tu rosną, to nie ma problemu. Także jest to, tak bym powiedział, no...
I też rozumiem, że e, zrobione samemu.
Tak, tak, tak. Kolega pomagał tylko składać te trójkąty, bo ich dużo było, ale, ale generalnie jest to pomysł jakby jest yy, własnoręczny i tylko to.
Czyli jest to instalacja balastowa.
Tak, tak, tak.
Jak widać po, po tych płytkach.
No tam na skraju to musiałem cztery położyć, bo tam wiatr potrafi ostro zawiać i trzeba najbardziej obciążyć właśnie od, od skrzydła, czy od końcówki samej.
No tak, tak.
Eee, połączony ani w żaden sposób z resztą domu.
Idziemy do domu.
Tylko i wyłącznie jest to y, falownik AZO trzy tysiące i y, grzeje grzałkę półtora kilowata. Latem, w sensie latem, nawet wiosną, y, po południu około godziny trzynastej z tych sześciu paneli, każdy ma trzysta trzydzieści w piku, w sumie spokojnie nagrzewa wodę, że jest gorąca. A latem to w ogóle jest, że parzy. <clears throat> Także jest.
Rozumiem. A tutaj <laughs> mamy kobyłki, mi się wydaje, co?
To są podstawy pod...
Takie,
Tak, tak, kobyłki stolarskie.
no, kobyłki stolarskie, no.
Na drabinie.
Ha.
Dwie, trzy drabiny są.
To.
Wiatr tego nie ruszył. Jest od, od spodu <laughs> oczywiście podwiązano, żeby tego nie poderwało.
Mhm.
Wiatry to już były naprawdę niezłe. I nie tknęło tego w ogóle.
Niesamowite. No i taki kąt, bo tutaj mamy, za, tu jest, czyli to jest kąt taki zimowy bardziej.
No, takie. Kąt, tu jest zachód. Tu jest dokładnie... Tak, tak, też, też bardziej zimowy. Ale mimo tego zimowego kąta, latem nie ma, nie ma żadnych problemów z nagrzewaniem wody.
No tak, no bo jest przewymiar, jakby, tak, nadmiar jest.
Bo jest nadmiar. Jest nadmiar.
To jest jakieś, nie wiem, sto osiemdziesiąt volt na A C. W sumie się uzyskuje z tych sześciu paneli. Ale to wystarcza. Do grzania wystarcza. Jest to tak prosta instalacja oporowa, że w zasadzie tutaj nie ma co się popsuć.
No tak, oprócz tego samego falownika.
Oprócz samego falownika, który może ewentualnie coś w nim strzelić, wiadomo. Są zabezpieczenia, jest uziemienie.
Może uchwycę ten moment.
Mhm.
Aha, błysnęło, tak.
Błysnęło.
No dzisiaj jest smutna pogoda, bardzo smutna.
Tak.
Na zewnątrz po prostu ciemno, szaro, buro. Najlepiej kawy się napić i, i co? Te AZO sprawdza się.
Ono było wcześniej zrobione niż instalacja pełna, ta w sensie duża.
Mhm.
I ono było jakby dla mnie coś w rodzaju poligona, żeby sprawdzić, zobaczyć z tym całym montażem końcówek M T cztery i tak dalej. To wszystko jakby było na tym testowane. No i jak się okazało, że to działa, no to przyszedł, przyszła pora, żeby zrobić większą inwestycję.
Fajna sprawa. <clears throat> Zabezpieczenia. Proszę bardzo, wszystko jest w najlepszym porządku. My teraz wprowadzamy takie w naszej ofercie takie zabezpieczenia od polskiej firmy. Bardzo fajne skrzynki, to do pomp ciepła głównie.
Mhm.
No tam, żeby był właśnie ogranicznik przepięć, no bo pompa kosztuje pięćdziesiąt tysięcy i warto ją, warto ją, tak, tak.
No tak, dokładnie. Tak, a jeden raz, tak. Ryzyko, w sensie niewielka kwota, a zawsze jest ten, o wiele mniejsze ryzyko, że coś się stanie.
Bardzo dziękuję za to, że mogliśmy porozmawiać.
Mhm. Nie ma sprawy. Mhm.
Myślę, że dla wielu widzów będzie to inspirujące.
Fajnie. Eksperymenty czasem się opłacają, <laughs> nawet jeżeli nie zawsze się udają, ale tu akurat się udały. W dużym, w większym stopniu się udały niż nie.
No to jeszcze może powiem, dlaczego tu jesteśmy, bo e, montujemy dwa klimatyzatory, które będą także w funkcji grzania.
Mhm.
E,
I to ma być główna jakby funkcja, czy, czy większa funkcja niż klimatyzacja latem.
mhm.
Mm.
No.
Oczywiście w okresie jako dogrzania, w sensie bardziej do dogrzania niż do grzania w stu procentach, czy do ogrzania w stu procentach całego domu, natomiast mają dogrzać ten dom w temperaturach takich jak teraz, czyli w okolicach, nie wiem, powyżej zera, czyli pięć, siedem, dziesięć stopni.
Tu będą dwa H R Mitsubishi, także to jest ta ekonomiczna jakby seria, ale to jednak jest Mitsubishka i, i no, prawdopodobnie ona by sobie poradziła poniżej zera, ale już no wiadomo, no będzie wiadomo.
Potestujemy też.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I to by było na tyle ode mnie dzisiaj. Dziękuję bardzo. Jak widzicie Państwo, dwie instalacje off-gridowe w znaczeniu, że oczywiście podłączone do zasilania, do, do elektrowni, ale pracujące jako niezależne, nie oddające energii do sieci, a konsum-, pełna konsumpcja. Dziękuję, pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.